Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Indiach. Jestem w Himalajach, jak już wiecie. No i przyjechałem tutaj, żeby pojechać jeszcze bardziej na północ. Jestem w mieście Gangtok i żeby wjechać w ogóle tutaj do tego miasta Gangtok, do tego rejonu Sikkim, ja potrzebowałem specjalne pozwolenie. I sprawa wygląda tak, że chciałem pojechać jeszcze wyżej i Sikkim jest podzielony na takie cztery regiony: północ, południe, wschód i zachód. No i żeby tam pojechać, muszę mieć jeszcze jedno pozwolenie specjalne, które załatwia się no, najłatwiej przez agencję jakąś turystyczną. I sprawa wygląda tak, że ja nie mogę dołączyć do żadnego samochodu z Hindusami. Muszę załatwić sobie przynajmniej jedną osobę, z którą mogę pojechać i dopiero wtedy mi wydadzą pozwolenie. Czyli dwie osoby minimum. <clears throat> Jakby już jest to problemem, bo nie znalazłem tutaj nikogo, kto chce pojechać w tamte tereny. A jak rozmawiam z Hindusami lokalnymi, no to oni mają zazwyczaj tak, że idą i przyjeżdżają tutaj w 5-6 osób, biorą sobie całego jeepa i jadą. No, dla mnie to i tak nie jest opcja, żeby z nimi jechać, bo mnie tam nie wpuszczą. Więc dzisiaj taki luźniejszy dzień, bo mi się trochę plany posypały i muszę sobie znaleźć coś innego, jakąś alternatywę na to. Może gdzieś jeszcze znajdę, że oni może zbierają ludzi, także ja będę mógł dołączyć, ale to nie jest tutaj bardzo popularne, tutaj jest mało turystów spoza Indii i ludzie jak przyjeżdżają, to już raczej z jakimiś zorganizowanymi wycieczkami. A te wszystkie pozwolenia oni tutaj powprowadzali przez to, że oni tu z Chińczykami na tej granicy Indie, Chiny mają tam jakieś zatargi i Chiny cały czas jakieś tam terytoria chcą przesuwać granice, także <clears throat> oni tłumaczą się tym, że muszą to kontrolować bardziej, dlatego my nie możemy tak wjeżdżać sobie po prostu. Różnica między tym miejscem a tym, gdzie tam właśnie chciałem pojechać, to jest taka, że tutaj jest ładnie, pięknie, są góry, widać góry też wysokie, widać Kanchenjungę, ale nie ma śniegu. Jest taki właśnie klimat, lato w Polsce, Zakopane, takie coś takiego. <clears throat> A tam, gdzie chciałem pojechać, no to jest taka Szwajcaria, że są wyższe góry, śnieg jest nawet na górach, w ogóle na chodnikach leży. Także trochę inny klimat, no ale wygląda na to, że ja, pani pozdrawia, wygląda na to, że raczej tam nie pojadę. Więc pójdę sobie, zjem najpierw śniadanie i pójdę tutaj po agencjach sobie pochodzę, popytam, jakie mam możliwości, bo <clears throat> jest tutaj kilka fajnych miejsc, no to tak, na jezioro pozwolenie, tam też trzeba jechać na 3,5 chyba tysiąca metrów, też pozwolenie, więc samemu tutaj poruszać się to można po tych wioskach dookoła i tyle, ale tak gdzieś dalej pojechać, no to mówię, mam wszędzie tutaj pozwolenia. Jestem już w miejscu, gdzie zjem śniadanie, to jest właśnie ta buda. Z tego, co się dowiedziałem, <clears throat> tutaj są rządowe budynki, a i tam sobie po prostu jakieś urzędasy pracują i przychodzą się tutaj żywić, więc ta kuchnia tutaj jest naprawdę dobra. Wczoraj tutaj jadłem curry, także o, widzicie, już siedzą jacyś urzędasy. Tu kolega, mam nadzieję, że ma wołowinę dzisiaj dla mnie. Siedzę już w środku, zamówiłem sobie wołowinę. Wczoraj już nie miał pan wołowiny, tylko miał kurczaka. I powiem wam, że korzystam z tego, że można jeść tutaj wołowinę i wieprzowinę i można momosy dostać z wieprzowiną i z wołowiną. No bo jak wiecie, krowy nie można jeść w Indiach, w większych stanach, ale zdarzają się właśnie takie stany jak tutaj. Na Goa było można znaleźć Wołowinę, w Kerala można było znaleźć wołowinę. No i tutaj w Sikkim też sprzedają wołowinę. W tych stanach nie traktują krów jak święte. Jest już moja wołowina do tego. O, 4 placki mi pan nawet dał, ciepłe. Zobaczcie, jak oni tutaj w górach sobie radzą z wodą. Tutaj są podłączenia. No te małe rurki to pewnie pojedyncze i one idą do pojedynczych budynków, bo jakby była jakaś większa i później rozdzielane. O, zresztą tutaj chyba też jest, że większa jest, no to tutaj jakieś przyłączenia pewnie są. A co do tego curry, zapłaciłem 4,50 za nie. Najlepsze curry z wołowiną, jakie jadłem. Naprawdę rewelacja. Wczoraj jadłem dobre też z kurczakiem, no ale te z wołowiną to dzisiaj mistrzostwo. Na pierwszy rzut oka ci ludzie wyglądają inaczej, ale mi się wydaje, że nam jest bliżej do siebie niż nam się wydaje. Trafiłem na uliczkę, gdzie są sklepy mięsne. Tutaj akurat kurczaki. Patrzcie, pani jeszcze ma kurczaki. Można żywe kupować, ale tu już obok. Jak nie chcecie żywego i nie chcecie się męczyć ze zabijaniem i obróbką tego, no to tutaj już macie, patrzcie, kurczaki. Ale wielkie te kurczaki. Dobra, to kurczaki to już wiecie, jak wyglądają, nie będę wam pokazywał. A teraz pokażę wam mięsny, jak wygląda tutaj w tym mieście. Kiełbacha, patrzcie, wołowina. O, patrzcie, jak ta wołowina wygląda. Tutaj zapewne robią mięso mielone. A jak? Jak podróżujecie po innych stanach, tak jak wam wspomniałem, no takiego widoku nie zaznacie, bo to wołowina. W większości stanów jej nie jedzą. Ludzie na chodniku sprzedają to, co uprawiają. Zobaczcie, widzę, że pomidory są, tu jest fasola. No i imbir, tylko ten imbir wygląda taki stary trochę. Wygląda na to, że to cała ulica taka, że ludzie tutaj się rozkładają ze swoimi produktami. Tam widzę, pan ma chili. Tutaj pani też ma. Zobaczcie, on wygląda taki, jakby stary był. Przynajmniej mi się tak wydaje. Albo znamy taki ładny tylko ze sklepów. Tutaj pan przebiera chili. A co one? Jakieś niedobre? Aha, no widać, już niektóre to zgniłe. Zobaczcie, jak się tutaj czas spędza. Chłopaki grają sobie Chińczyka. O, cyk, kostką rzuca i przesuwa pionek. Pani Puri to jest popularna przekąska w Indiach. Znajdziecie ją prawie że wszędzie. Pan na bieżąco robi takie, o, patrzcie, kuleczki. Tutaj ma ziemniaki zazwyczaj, jakieś warzywa, cebulę wsypie. O, i tak się zajada, cyk. I się kupuje, bo to taki zestaw to jest powiedzmy tam z 5 kuleczek. No i się stoi, pan na bieżąco robi. Bo to jest takie ciasto trochę, wiecie, to nie może być wcześniej zrobione, no bo one zaraz się miękkie zrobi, bo oni właśnie coś takiego tam wlewają do środka. Zobaczcie, jak ludziom ułatwili tutaj poruszanie się po mieście. Trochę to wygląda jak w Bangkoku, też macie sporo takich kładek. I to nie jest tak, że ona tylko jest przez drogę, tylko jeszcze idzie tam dalej, patrzcie, tak, tam, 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 tam. Jestem już pod jakąś agencją turystyczną, idę dopytać trochę informacji, do których miast mogę pojechać, w które miejsca mogę pojechać i też może mają coś takiego, że już ktoś tutaj, jakiś obcokrajowiec przyszedł, zapytał o coś takiego, więc może uda się zebrać przynajmniej dwie osoby, bo jak wam powiedziałem, potrzebne są dwie osoby, żeby pojechać w te miejsca. Mam już trochę informacji, okazało się, że pan mówi, że nie ma sprawy, da radę załatwić, jak jesteś sam, no to też to ogarniemy. No minusem jest to, że ja jestem sam, no to muszę wziąć prywatny samochód. Nie mogę się dołączyć, tak jak wam powiedziałem, z Hindusami, no bo to sprawdzają na granicach. No i kolejny minus jest taki, że to kosztuje 20 tysięcy Rupii, czyli to prawie 900 zł. I to wyobraźcie sobie, jest tak, że ja jadę stąd, jadę po drodze, zwiedzam jakieś tam rzeczy tylko, dojeżdżam do tej miejscowości, tam mam już zapewnione spanie, bo od razu to musi być wszystko w pakiecie, czyli muszę mieć spanie, jedzenie też mi tam wszystko załatwiają i jeszcze muszę mieć gościa, który będzie mi to wszystko załatwiał, który będzie mnie pilnował. Więc koszty są ogromne jak na jedną nockę i powrót później tutaj. Myślę, że nie warto. Tutaj trzeba by było przyjechać w kilka osób, najlepiej 4, 5, tak żeby można było wsiąść do tego jeepa i koszty później się rozkładają, no dużo mniej wychodzi. Bo później za dodatkową osobę, jak ja tutaj mam 20 tysięcy, no to oni chcą 2000, czyli to wychodzi jakieś 90 zł za dodatkową osobę i każda osoba to 90, więc te koszta można byłoby rozłożyć. Mam już te informacje, więc muszę sobie to trochę obmyślić. Na pewno tam nie pojadę, bo koszta są ogromne, jak na tylko 2 dni, jedna nocka. Ale tutaj jeszcze dookoła coś sobie pozwiedzam i też już mam miejscowość, gdzie mogę stąd pojechać, gdzie nie potrzebuję pozwolenia. Trochę pióra mi już urosły, więc obetnę się jeszcze. O, kolega mi, że za stówkę to zrobi, czyli 4,50. Fryzura już prawie zrobiona, teraz będzie brzytwą tylko dogalanie. Jeszcze kolega tu ma jakiś spirytus czy coś, bo polał na tą brzytwę. Teraz będzie jeszcze masaż w cenie. Od razu młodszy o 10 lat, patrzcie, a nie boki przycięte. Proste rozwiązanie, a pomaga, patrzcie. Jeden szpadlem, a drugi ciągnie za sznurek i na pewno jest łatwiej. Kolega nasypał na worek i patrzcie, i teraz tam chłopaki niosą. Pewnie coś drogę robią, zaraz zobaczę. Aha, tutaj wylewają, podjazd robią. Cegłówki tutaj porozwalane wysypali wcześniej. Trochę sobie podplanowałem moje kolejne dni tutaj w Indiach. No i przyszedłem na momosy tutaj na ulicy. Kolega nie chce być nagrywany, więc nie będę go nagrywał, bo on tak tutaj trochę nielegalnie sprzedaje, tak powiedział. No bo tutaj policja chodzi, jakieś coś tam trzeba mieć pozwolenia na takie rzeczy. Wygląda na to, że dzisiaj też mam prywatny pokój, 22 zł płacę. No i tutaj raczej już nikt nie przyjedzie, bo jest dość późno, jest koło godziny 9. Dzisiaj pogoda barowa nad Gangtok. A w sumie wczoraj były bary.
Dzień dobry, teraz już się z Wami osobiście witam. Idę do hotelu, do którego mam się dzisiaj przenieść, bo wczoraj się trochę narobiło przypadkiem, zanulowaliśmy z Marcinem to, co było zarezerwowane i teraz nie dało się tego odkręcić online. No i w ogóle wyszedł jakiś miksior, także idę zobaczyć, jak z tą moją rezerwacją. Na wyspie większość biznesików jeszcze pozamykana, tutaj lokalni przewożą swoje rzeczy, a jest już prawie 7:30, więc wcale nie tak wcześnie. Lekkie jaja wyszły, jestem ciekawa, co dalej z tego wyjdzie. Pan na recepcji ma moją rezerwację, w ogóle wyszedł błąd też podczas rezerwacji, bo się okazało, że ja męski pokój zarezerwowałam, to znaczy Marcin dla mnie. Pan mnie przerzucił do mix pokoju. Ja nie chcę być w mix pokoju, tylko chcę być w damskim pokoju. Także o, jak to świeci. No nie wiem, zobaczymy, co będzie przy rezerwacji, bo jakby mojej rezerwacji już nie ma, ona jest anulowana, a on ją ma. Także hit, no ale nic, na razie to nie jest problem. Idę poszukać śniadania i przygotować się do mojej wycieczki. Wybór padł na pad thaia, 80 batów, czyli jakieś 9 zł za tę porcję.
Ładnie wygląda. Ja już po śniadaniu domówiłam jeszcze tajską herbatę. 150 batów łącznie zapłaciłam, czyli jakieś 17 zł za moje śniadanie. A teraz już idę do hotelu. Hello! <laughs> Idę do hotelu, zabrać swój bagaż może, skoro jest to rezerwacja moja. No i przynajmniej jeden przenieść tu, bo i tak z tej strony będę miała wycieczkę. Opuszczam już mój pokój bez okna. Całkiem dobrze mi się w nim spało, nie mogę narzekać. Trochę tylko kury i koguty mnie z rano obudziły, ale to dobrze w sumie. Poranna pobudka. No, idę teraz już do nowego hotelu zostawić plecaki. Na recepcji tu nikogo nie ma, dzwoniłam już dzwonkiem, zadzwonię jeszcze raz, bo ja za dużo czasu to nie mam. Pani zaspana otworzyła, mówi, że musi sprawdzić jeszcze mój pokój. Wyrobiłam się na styk. Miła niespodzianka, niestety nie zdążyłam nic kupić już 7-Eleven, ale zobaczcie, co tutaj mamy. Będziemy mierzyć płetwy i maski. Płetwy dopasowane, maska schowana w torbie i czekam na resztę ekipy i na załadowanie na łódź. To jest pierwsza wycieczka, na której dostaję tutaj płetwy. Siedzę już na łodzi, jest nas 6 osób, bardzo fajna mała grupa. Pani, której kupowałam wycieczkę, wszystko wyjaśniła, rozdzieliła nas na 3 różne grupy. Na każdej łodzi było 6 osób, także w porównaniu do Koh Lanty to jest tutaj o wiele lepiej zorganizowane.
Wishes on satellites. Used to stay up at night, hoping one day that the stars would align. Left a trail of broken hearts, but you were different from the start. How you smiled when you said my name that night. It's like I dreamed you up inside my head. I thought the picture perfect love was only in frames.
Po 20 minutach dopłynęliśmy na pierwszy snorking.
Ja już po snorklingu nagrałam coś na GoPro, ale widziałam, że kamera jest zaparowana, więc nie wiem, co z tego wyjdzie, ale to był przepiękny spot. Nie wiem, czemu ludzie znudzili się i nie snorkowaliśmy nawet 30 minut. Ja zostałam najdłużej w wodzie, ale po prostu coś niesamowitego. Od dawno tylu kolorów, tyle rybek i jeszcze murenę widziałam. W ogóle no rewelacja, naprawdę świetnie. O, wiele lepiej niż wczoraj na nurkowaniu. Podpłynęliśmy teraz z drugiej strony wysepki, żeby sobie tutaj selfie zrobić. No nie widzę jakiegoś tutaj spotu takiego ładnego, no ale co, skoro jesteśmy, to przynajmniej można się kawałek przejść po tych kamieniach. A ta wyspa nazywa się tak. Jak tutaj przyjeżdżacie, w ogóle jak idziecie na tę wycieczkę, to potrzebny jest Wam ten bilet wjazdowy z Parku Narodowego, więc nie wyrzucajcie go. Także tu jest selfie, to jest ten słynny spot. Pięknie. Dopłynęliśmy już na kolejny spot snorkowy. Wygląda obiecująco. Zobaczcie na ten kolor wody, też pięknie. Byłam około 35 minut w wodzie. No niestety pod koniec dopiero słońce mi wyszło i te kolory stały się jeszcze piękniejsze. No moja grupa po 10 minutach już się znudziła, wróciła na łódkę, no i czekali na mnie na łódce. No ale ja tu przyjechałam po snurkowanie, a oni chcą wszyscy na plaży leżeć. No także ja posnurkowałam, mam jakieś ujęcie z Nemo. O, pięknie było. A i widziałam ogromną meduzę, taką po prostu Ogromniastą, aż uciekłam od niej. I niektóre mniejsze, no to je tam poodpędzałam, żeby nie poparzyły. I tak czuję na plecach, mam takie delikatne jakby ukąszenia od meduzy. Teraz już jedziemy na plażę, no. Tak ekipa zdecydowała. Opuszczamy to piękne miejsce. Dopłynęliśmy na miejsce, mamy tutaj 1,5 godziny. Dostałam już swój lunch i dużą butelkę wody. Podobno trzeba tutaj pokazać właśnie bilet, o którym Wam mówiłam. Ten z Parku Narodowego, jak wjeżdżacie na Koh Lipe, to nie zapomnijcie go i weźcie tutaj ze sobą. Gdybyście nie mieli biletu, to zobaczcie, tutaj trochę zamazane, ale 200 batów osoba dorosła i 100 batów za dziecko. Gdyby ktoś sobie tutaj prywatnie przyjechał, to ma możliwość zakupienia czegoś do picia i do jedzenia. Zobaczcie, w lodówce nawet schłodzony chang. Chang stówę i kawa zimna też stówę. Za kawę, słuchajcie, to w ogóle tutaj taniej jest niż u mnie tam na Koh Lipe. W 7-Eleven czy u lokalnych można było kupić tam za 80 do 100 batów, a w 7-Eleven nawet za 60, ale już tak w takiej kawiarni normalnej to ponad stówę za kawę trzeba dać. A 100 batów to lekko ponad 11 zł. A tak się prezentuje mój lunch, ryż, jajko z warzywami. No i znalazłam sobie takie ustronne miejsce, trochę z dala od tych wszystkich ludzi. Ja już się najadłam, wodę wypiłam, posiedziałam, zrelaksowałam się, popływałam. Dla mnie godzina na takiej wyspie to jest wystarczająco, no bo tutaj to po prostu relaks, leży się i odpoczywa. A ja lubię aktywnie. Choć przed chwilą sobie tutaj posnorkowałam i to dużo nie ma, chyba że trochę dalej. To już głębiej to ja tam sama nie płynę. Ale była taka ogromna barakuda, no ogromna. Wyszłam z łódki jeszcze się przejść na chwilę, skoro mam czas i przypomina mi ta plaża na Koh Samui tą świńską wyspę. Tak samo kolor wody, sporo łódeczek. Coś do jedzenia, przekąszenia tutaj jest, tylko świń brakuje. Dopływamy już na kolejny spot snurkowy. No sporo tych łódeczek tutaj stoi, ale kolor wody też piękny. To długo nie będę czekała, biorę płetwy, gogle i wskakuję do wody.
Tutaj było aż 40 minut snorklingu, dobrze się bawiłam, a niektórzy w ogóle nawet z łodzi nie wyszli, ale to w sumie ich sprawa, jak chcą chillować, to niech sobie chillują. Ja się naprawdę dobrze bawiłam i widziałam kilka Nemo. Teraz inne kolory tego Nemo. No pięknie, pięknie. Dopłynęliśmy na ostatni spot, tutaj dosyć duże fale i podobno mamy trzymać się liny. Ostatnie snorkowanie to piękny, miękki koral. Akurat mi musiała maska parować. Wyczyściłam ją przed wejściem, a mimo wszystko parowała. Ale pięknie, piękne. Najpierw nie mogłam zejść w dół, bo ciężko. Prąd był i duże fale, ale w końcu mi się udało. No, zadowolona jestem naprawdę z tej wycieczki, super było. Ja już po zameldowaniu wszystko poszło gładko, zostaję w hostelu. Co prawda nie w tym pokoju co ostatnio, w innym, ale też jest tak samo w sumie. Ten dzień był za piękny, żeby odpuścić to miejsce. Poślizgnęłam się na drabince i tak przywaliłam palcem, że jest teraz fioletowy. No i ledwie idę, więc nawet po schodach mi było ciężko zejść. Zobaczymy, co mi tutaj powiedzą. Czy to złamanie, czy po prostu tak mocno zbity, ale ból 10 na 10. Minęła godzina, ja nic nie załatwiłam. Wracam do hotelu po paszport, bo ubezpieczenie wysłało mnie, słuchajcie, na Koh Samui, że to niedaleko, 5 minut, 5 kilometrów mogę podjechać do tego szpitala, który pani mi znalazła przez telefon. Ja mówię, ale jestem na Koh Lipe, ja w ogóle jestem z innej strony. Pani, a, to nie mogę znaleźć tej wyspy. O, no i pani tutaj w szpitalu powiedziała, że mogę wrócić po paszport i obejrzą mnie, dopóki ubezpieczenie nie zapewni pewności płatności. A jak ktoś pytał, czemu nie wzięłam paszportu ze sobą, to zazwyczaj starczało po prostu zdjęcie, które wysyłałam na maila, albo panie po prostu robiły sobie zdjęcie swoim telefonem i tam już później dalej przesyłały.
Także zazwyczaj to tak działa. No a widzicie, też by tutaj przeszło, tylko po prostu chcą zostawić paszporty jako kaucja. Jestem już po wywiadzie z lekarzem, spojrzałam, mówi dziwne, że tylko jeden palec ucierpiał, no dla mnie też to dziwne. Co się okazało, tutaj jest to mały szpital, nie mają prześwietlenia, muszę iść do większego szpitala, ale tam już o 16 zamknęli prześwietlenie, oddział z prześwietleniem, więc teraz do kogoś dzwonią, przyjedzie taksi po mnie, ktoś musi to otworzyć i całe zamieszanie. Jest moja taksi. 5 do 10 minut jazdy, jestem już w drugim szpitalu na końcu wyspy, tam gdzie wczoraj nurkowałam. Sprzęt już stoi, czeka na mnie. Prześwietlenie zrobione, z powrotem przywieźli mnie taksi do tego szpitala pierwszego. I czekam teraz na wynik, ale wydaje mi się, że pani doktor gdzieś też wyszła. Lekarz albo skończył pracę, albo za mnie zapomniał. Nie wiem, w każdym razie przyjedzie dopiero za 15 minut. Pan powiedział, że skoro nic jeszcze nie jadłam, znaczy kolacji, to żebym wyszła sobie coś zjeść. Jadłam to już wczoraj, bardzo mi smakowało, więc biorę po raz kolejny. Burger z kurczaka z płatkami cornflakes i serem kosztuje 119 batów, czyli to 13,40 i dzisiaj wybór padł właśnie na niego. Do tego domówiłam małe frytki za 40 batów, czyli jakieś 4,50. Tak się prezentuje mała porcja frytek. Świeży olej, to czuć, bardzo dobre w smaku. Do tego sosik. A tutaj mam tego burgera z płatkami cornflakes. No nie zobaczycie dużo, akurat tam się schował w bułce. Ale jadłam już podobnego od nich i jest bardzo dobre na prawdziwej piersi z kurczaka. Najadłam się, to mogę wrócić do tej kliniki i lekarze, mam nadzieję, że już też są. Dobra nowina, nic nie mam złamanego, to jedynie musi być bardzo mocne obicie, dostanę jakieś leki i tyle. Ale pamiętajcie o ubezpieczeniu podróży, bo w międzyczasie wyszło już dwoje ludzi, jedna pani się całe ręce poranione od tego zwierzaka z kolcami. Musieli jej powyciągać wszędzie kolce i zabandażowali, jutro ma wrócić. W międzyczasie ktoś był ze stopą jeszcze rozwaloną i jeszcze teraz pani przyjechała, to już musieli ją przetransportować na łóżko i no niedobrze to wygląda. Także przypadki się zdarzają, a w tamtym szpitalu też ktoś leżał na łóżku pod kroplówką. Pamiętajcie o ubezpieczeniu w podróży. Dostałam takiego pada, którego mam przykładać jeszcze przez 24 godziny, żeby to miejsce ochłodzić. Do tego jakieś leki przeciwbólowe i maść. No i to tyle w sumie. I odpoczywać, nie za dużo chodzić. Także plan dzisiejszego zachodu słońca żaden, bo już ciemno. Idę się przejść, zobaczyć, co na tej wyspie słychać. Może usiądę po prostu na plażę, mam 2 minuty i tam chwilę odpocznę. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie, za tę wycieczkę. Dałam 600 batów, czyli jakieś 68 zł i ona się nazywa Tura A. Także bardzo polecam, ja się świetnie bawiłam. Do zobaczenia! Mua!